Gdzie ta kurde planeta jest? Ląduj! Utknąłem tu! Wyślij na inną planetę. Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Astroneer. No i słuchajcie, a tutaj mam lampeczkę moją, bo za jasno miałem w ciągu dnia, to ją zdjąłem. Eee, mamy trochę złomu, bo zrobiliśmy tą średnią rozdrabniarkę, więc mamy troszeczkę złomu. W dzisiejszym odcineczku chciałbym się zająć platformą handlową, żeby pozyskiwać sobie surowce. I zobaczcie, jakie mamy misje następne. Mamy wydrukować mały wahadłowiec, generator tlenu, silnik i musimy eksplorować inne planety. Następne zadanie to jest wolfram. Każą nam wy-, wylecieć na jakieś inne planety w poszukiwaniu wolframitu i w poszukiwaniu litu też nam każą wypłyno-, wypłynąć, kurde, wylecieć na inne planety. Więc prawdopodobnie w najbliższym czasie właśnie będziemy się takim wahadłowcem zajmowali, ale mamy jeszcze średni pojemnik i właśnie platformę handlową tutaj. I jeszcze takie ten. No to słuchajcie, te trzy, yy, czekajcie, nie te, te trzy zadania moglibyśmy sobie spróbować dzisiaj zrobić. Aczkolwiek nie jestem pewny, czy yy, uda mi się wszystko zrobić. Czekajcie, tu mamy gazik. Jak zrobić platformę handlową? O, średni pojemnik na zasoby, plastik i szkło. I nie mam ani jednego, ani drugiego materiału. Więc tego też sobie, kurde, nie zbuduję. Dobra, w takim razie na razie skupmy się na tym handlowym ustrojstwie. Chciałbym, żeby tu, kurde, wyszukiwarka była. Żebym sobie mógł wpisać, kurde, nazwę i wyszukać to, a nie, że ja muszę klikać wszystko. To jest strasznie słabe moim zdaniem. Laboratorium chemiczne, ale prawdopodobnie to gdzieś tutaj będzie. Platforma handlowa. Żelazo, wolfram złożony. No to kurde, musimy wypłynąć na inną planetę. Wypłynąć na inną planetę. Co ja kurde gadam? Za dużo w rafta gram, słuchajcie. Za dużo w rafta gram. Eee, w takim razie nie zrobimy se platformy handlowej. Musimy zrobić wahadłowiec. No to słuchajcie, to w takim razie lecimy na inną planetę dzisiaj chyba. Mały prom? Chyba to, nie? Statek kosmiczny. Chyba to mamy zbudować. Mały prom, ej, on nie jest taki mały wcale. E, dwa aluminium. Siup, siup. Wydrukujmy to. No to się będzie troszeczkę drukować. Czekaj, ciekawe czy prąd. Czy prąd się tu będzie ubywał stąd.
Zaktualizowano, wydrukuj mały wahadłowiec. Czyli dobrze zrobiłem. Zaraz będziemy kontynuować to zadanie. Dobra, nasz mały prom się już wydrukował. Ehm, dobra, zobaczmy, co dalej potrzebujemy do tego. Zainstaluj generator tlenu w wahadłowcu i silnik manewrowy na paliwo stałe. No dobra, no to w takim razie <laughs> ja to muszę znaleźć tutaj. Ojejku, jak ja tego nie lubię. No, czekajcie. Paliwo stałe dla silników manewrowych. Czy to jest to? Odblokujmy. I tego nie, tego nie, tego nie, ale czekajcie. Zbadano, ee, czekajcie, zbadano. O, czekajcie. Paliwo stałe, amon, amelinium. Amelinium. Amon. Dobra, to to się niech drukuje. Generator tlenu w wahadłowcu, czyli generator tlenu. Może to gdzieś tu będzie? Dobra, przeszukałem wszystko i nie mam, słuchajcie, zielonego pojęcia, co mam zrobić. Ale może chodzi o natleniacz? Głupie jest to, słuchajcie, też, że zobaczcie, jak ja se wejdę yy, tutaj, mamy generator tlenu w wahadłowcu, a nie mamy napisane, że to jest natleniacz, nie? Weźmy, czekajcie, do mm, średniej drukarki chyba? Natleniacz, ceramiczny, aluminium. Nie wiem, czy to jest to, ale wydaje mi się, że to jest to. Teraz tak, czy to możemy przenieść? He, możemy przenieść to. Eee, ustawmy to tu. Dobra, i tutaj mamy paliwo stałe i tutaj mamy natleniacz. Wypakujmy to i spróbujmy to zainstalować. Ciekawe, czy zaliczymy tego questa. Okej, dobra, wygląda na to, że, że tu musimy wsadzić natleniacz. Wydrukuj za nich, za, tak, generator tlenu. Zgadza się. Głupie jest tylko troszeczkę to, może w języku angielskim, gdybym miał po angielsku grę, to, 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 nie, to nie, nie wygląda to tak jak tutaj, bo tutaj mamy generator tlenu i natleniacz, to są dwie różne rzeczy dla mnie, kurde. Nie? Tak mi się wydaje, słuchajcie, tak mi się wydaje. Eee, chyba. No, odbierzmy sobie najpierw może questa. Trwałe źródło energii, które nie wymaga zarządzania paliwem, dostępne jako nagroda z Exodynamics lub rzadkie znalezisko we wrakach. Hmm.
Czyli jak to tutaj podłączę, to będę miał cały czas prąd, nie? Schron polowy też musimy wziąć. I co tu mamy? Paliwo stałe. Paliwo stałe. Jak to podłączyć do tego? A, czekajcie, to musimy wypakować najpierw. Ej, ale to jest to samo. Paliwo stałe dla silników manewrowych. Dobra, nieważne. Nie jestem pewny, czy, czy, czy jestem gotowy. Ej, wiecie co? Może sobie tego łazika jeszcze wezmę? Gazika, nie? O kurde, jego tak nie zabiorę. Eee. A jakbyśmy zrobili pakownik? Ciekawe, jak to będzie wyglądać z pakownikiem, nie? Czekajcie, gdzie ja mam grafit? Odpakujmy to. Zainstalujmy fotel. I spróbujmy to spakować. Czy to się da spakować? A, zapakowałem to, ale to tak samo wygląda. Czyli gazika nie weźmiemy sobie. Czyli gazika sobie nie weźmiemy. Eee, tak się zastanawiam, co jeszcze byśmy mogli wziąć. No ale mam to. Mam dom. Mam jakieś przewody. Wiecie co? Chyba nic nie potrzebuję. Chyba nic nie potrzebujemy. I w pierwszej kolejności... O, czekajcie, czekajcie, co, co to jest? A, popatrzcie, dostaniemy, dostaniemy łazik. E, jak umieścimy schronienie na innej planecie. I lądowisko na innej planecie? A skąd ja mam wziąć lądowisko? Lądowisko, aluminium ceramiczny. Ale to się robi w dużej drukarce. Więc y, wydaje mi się, że ja tego nie dam rady za- zabrać ze sobą. Czy ja mam w ogóle ceramicznego tyle? Mam. Nie, no to jest niemożliwe, żebym ja to zabrał ze sobą. Albo wiecie co? Olać wirówkę ziemną. Lecimy na inną planetę. Nie, dobra, tego nie zabiorę. Lecimy na inną planetę, czyli może w pierwszej kolejności o Wolframie mowa, nie? Czyli Desolo albo Calidor. Okej, Desolo albo Calidor. Desolo albo Calidor. Wchodzimy do promu naszego. E, wyślij na inną planetę. Chyba, chyba dobrze robię. Ciekawe, ile planet jest. Desolo, zobaczcie. A gdzie my jesteśmy? Planeta typu ziemskiego. To chyba jesteśmy na tej planecie. Tu jest Desolo, zobaczcie, taki mały. E, taka mała planeta. Albo tu mamy Kalidor. Calidor. Malachit, wolframit, wodór, siarka. Ej, czemu ta planeta się oddala ode mnie? Halo! Wracaj tu! O, tam jest jeszcze jakaś Glacio.
Ej, mało tych planet. Ciekawe, czy może się pojawią jakieś planety nowe? Tam jest Novus i Vesania. O tych planetach też y, słyszeliśmy. Dobra. Zagrożenie, e, zagrożenia łatwe. Energia, dużo słońca, słaby wiatr. Okej, czyli tutaj będziemy musieli, będziemy musieli słoneczne panele robić. Dużo słońca, słaby wiatr, a tu jest zagrożenie średnie. Może byśmy sobie na takie średnie zagrożenie? Nie, dobra, nie będziemy tutaj. Na desolo, na desolo lecimy. Wow, chyba w coś uderzyłem. <laughs> Co to było? Przelecieliśmy przez tą planetę. Co to jest? Hej! No wyślij na inną planetę, co jest? Desolo. Jak wylądować mam? Zwiększ prędkość. S. Zmniejsz prędkość. Zmniejszyłem prędkość. Zwiększ prędkość. Zwiększyłem prędkość. Zmniejsz prędkość. V. Wyślij na inną planetę. Co jest? Jak ja mam wylądować? Gdzie ta kurde planeta jest? Ląduj! Utknąłem tu! Wyślij na inną planetę. No kurde, chłopie! To tu mam wylądować, ej. Nie ma lądowiska, może dlatego on nie chce wylądować. No ale jak... Kurde, jakim cudem ja mam postawić lądowisko, jak ja tam nie mam jak wejść? Zwiększ prędkość. O, tu coś jest, zobaczcie, widzicie to? A, ja muszę wybrać sobie miejsce do ląd... Okej, dobra, i wybrałem sobie jakieś najciemniejsze miejsce. Ale koło komnaty, zobaczcie. Koło komnaty, dobra. Może być. Czy ja sobie wziąłem schronienie moje? Ma, mamy domek, mamy domek, dobra. Wypakuj domek. O kurde, jakie małe to jest. Jakie to malutkie. Dobra, e, weźmy teraz to. Ja tego nie mogę nosić przy sobie, bo ja muszę mieć tutaj cały czas prąd, nie? Więc na razie o, oczywiście zrobimy sobie coś takiego. E, tutaj mamy baterię, zobaczcie. To baterię, kurczę, zobaczcie, od razu sobie możemy podłączyć. Niech będzie tak. Gruzy, no i tutaj już niestety nic nie mamy. Zobaczcie, to są jakieś grzyby. Ale te, takie grzyby już widzieliśmy chyba w jaskiniach na poprzedniej planecie.
A nie, inaczej trochę wybuchają. Ostrokorzenne nasiono. I kurde, ile tych nasion wypadło. Myślałem, że to mogę sobie zbadać dlatego, a, a, a tu jednak nie. E, dużo mamy tych. I strasznie tu jest ciemno, a miało być dużo słońca, nie? E, nieźle. Co tu mamy? Złożony, ta? To nie wiem, co to jest, chyba sfaleryt. O, patrzcie, filtry tlenowe. Czekajcie, podejdźmy tam bliżej. No niestety, to wszystko gruzy są. Tyczka kablowa. Tutaj zobaczcie, musimy kable podłączyć jakieś i chyba będziemy mogli coś takiego uruchomić. Ale coś takiego było też na tamtej poprzedniej planecie, więc to nas na razie nie interesuje. Eee, nie mamy tutaj zadań. Nie mamy tej platformy z zadaniami. No tak średnio bym powiedział, nie? Ale patrzcie, tlen mi się nie kończy. Czy to przez to, że ja mam filtr? Eee, tu mamy chyba glinę. O, o, ała, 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 co to było? O, ale się przestraszyłem. Tutaj mamy chyba glinę. Dobra, no nic, no musimy pozbierać jakieś materiały, żeby zbudować... Żeby zbudować lądowisko. A na lądowisko potrzebuję drukarkę i potrzebuję coś tam jeszcze, nie? Ej, chyba coś źle zrobiłem. O, i tlen mi się zaczął kończyć, to ciekawe. Że nagle mi się tlen zaczął kończyć. Dobra, wiecie co, ja to wyrzucę, to wyrzucę, to wyrzucę, to wyrzucę, to wyrzucę. Wszystko wywalę. I lecę stąd. No dobra, okej, a teraz kurde, skąd ja mam wiedzieć, gdzie ten, gdzie jest moja baza? Czekajcie, widzę znaczniki, dobra, widzę znaczniki. Okej, a więc to jest lądowisko, tak? Na lądowisko potrzebuję dru- dużą drukarkę, a żeby dużą drukarkę zrobić, potrzebuję średnią drukarkę, a żeby średnią drukarkę zrobić, potrzebuję małą drukarkę, więc musimy przygotować sobie wszystkie materiały. Dwa złożone na średnią drukarkę. No to złożony tam mogę znaleźć. Trzy złożone na dużą drukarkę. No to złożone mogę znaleźć. Weźmy ceramiczny i aluminium. Czy ja mam tyle ceramicznego? Ceramiczny? Nie. Aluminium. Mam ceramiczny i aluminium tyle. Dobra, lecimy tam z powrotem. Jak wyślij na orbitę? Na inną planetę. Trzeba silnika man... Co? Zepsuł się?
No wy kurde chamy. To kurde nieźle se podróżuje, nie? Nieźle se podróżuje. <clears throat> Teraz kurde najważniejsze... Ja nie wiem, czy ja mam znacznik na tej planecie, nie? Nie jestem pewny, czy ja będę miał znacznik na tej planecie. O, przeleciałem znowu przez planetę. Dziwne rzeczy. Czekajcie, czy to było tu? Przy tym? Możliwe. Mogłem sobie nadajnik jakiś wziąć. O nie, dobra, jest znacznik, jest znacznik, dobrze. Pięknie, pięknie, pięknie. Musimy dużo, dużo, dużo tego złożonego znaleźć. I tu chyba mogłem go kopać. Dobra. Drukujemy już średnią drukarkę. Więcej złożonego potrzebuję. Te kabelki muszę stąd pozbierać. Kurde, wszystkie mi tam powpadały. <laughs> A teraz ich nie wezmę, dobra, nie szkodzi. Jeszcze trzy złożone będziemy potrzebowali. Dobra. <gasps> Potrzebujemy jeszcze platformę. Żywica. No to pięknie, o tym nie pomyślałem, cholerka. Gdzie ja tu żywicę znajdę? Dobra, drukujemy średnią platformę. Ciekawe, czy będę miał materiały na dużą platformę, żeby zrobić dużą drukarkę. Okej, mamy dużą drukarkę, ale co potrzebujemy na dużą platformę? Dwie żywice albo trzy żywice. Okej, no i z tą żywicą na tej planecie powiem wam szczerze, że nie jest zbyt kolorowo. Ale rozejrzę się tu, może gdzieś znajdziemy coś. Tylko tych przewodów mam też dość mało. Dobra, słuchajcie, dokopałem się tutaj do jaskini. Tu, gdzie mieliśmy złożony. Wykopałem sobie taką drogę. Ej, czekajcie, tam jest chyba złożonego jeszcze trochę. Nie, co to było? O, jest złożonego jeszcze trochę. No i mamy tutaj jakieś nowe materiały. Tutaj jest lateryt, no to to nie jest nowy materiał akurat, ale tam coś mamy. Tu coś mamy, jakiś nowy materiał też. No i mnóstwo grzybów. Co to mamy? Co to jest? Co to jest? Czy to jest malachit? Nie, wolframit! Ej, to na to mieliśmy zadanie, super! Bierzemy to, zgarniamy to. Po to tutaj przyjechaliśmy, nie? Dobra, już więcej nie zmieścimy. Jestem ciekawy jeszcze tylko, co tam jest, ale to też wygląda jak wolframit trochę, szczerze mówiąc. Yy, potrzebuję, co ja potrzebowałem, żeby, żeby dalej tutaj ten... Yy, żywicę potrzebuję, więc idę jeszcze poszukać żywicy. No i zrobimy sobie lądowisko. Jak zrobimy lądowisko, wydaje mi się, że będziemy mieli dostęp do misji? Nie mam pojęcia w sumie, szczerze mówiąc. O, duszę się. Szybko, szybko!
Uff. Żyjemy. Prawie zginąłem. Ale nazbierałem dużo, dużo złożonego, więc teraz tak. Po pierwsze primo, zróbmy sobie przewody. Po drugie primo to wyciągniemy. Dobra. Dużą platformę już kraftujemy. Sporo, sporo materiałów udało mi się nazbierać, aczkolwiek tej żywicy nie, nie nazbierałem tak dużo, jak mi się wydawało. No ale zawsze coś, zawsze coś. Przewody w sumie można zrobić. Eee, to możemy tu podłączyć, żeby prądu było więcej. No i poczekam chwilę, zrobię tą platformę, zrobię drukarkę, no i wydrukujemy sobie lądowisko. No i zobaczymy, czy będziemy mieli zadania w tym lądowisku. Bo na tamtej pierwszej planecie lądowałem właśnie na, na tym, na tym, tym z, z, z misjami, więc mam nadzieję, że będziemy mieli dostęp do misji tutaj. Więc y, może sobie zostaniemy na trochę dłużej na tej y, planecie. Kto wie. Możecie też dać znać w komentarzach, jak to dokładnie wygląda z tymi planetami. Czy ja tu powinienem zostać, czy tylko zgarnąć kilka materiałów i wrócić. Jak to wygląda. Ten y, wolframit, dobrze mówię? Wolframit? Wolframit już mamy, nie? Więc teraz mamy inną... Musimy znaleźć lit. A lit z kolei na innych planetach się znajduje, więc teraz, no ciekawe, ciekawe, czy ja powinienem zmienić szybciutko planetę i ten, i czy, czy, czy jak? Możecie dać znać w komentarzach, a tymczasem wydrukujmy nasz... Wydrukujmy nasze lądowisko. Oj, ale nie drukuj w tym, w tym, w tym kierunku, tylko w tym kierunku. Okej. I teraz tak, aluminium i dwa ceramiczne. I drukujemy lądowisko sobie. Pięknie. Co to jest? Obiekt wypoczynkowy. O co tym chodzi? Biorę to. Myślałem, że to jest jakiś materiał. A to kurde ten. Jakiś konik jest. Nie wiem co to. Możecie dać znać, jeśli ktoś z was e, wie co to. Za chwilkę nasz, nasze lądowisko się wydrukuje, więc e, super. No i zobaczymy, co będziemy mogli zrobić z tym lądowiskiem. W sensie, czy będziemy mieli dostęp do misji. To mnie tylko najbardziej ciekawi. Okej. Mamy nasze lądowisko. No i wydaje mi się, że... Wiecie co, tu se to postawię. Siup.
Rozwiń. O, i mamy zadania. Ej, ale to lądowisko jest lepsze niż tamto, kurde, co ja mam tam. A i mogę złożyć i rozłożyć. I tutaj mamy misję, super. I teraz w takim razie mamy refinuj wolfram z wolframitu, czyli potrzebujemy piec. Ale dobra, to na razie nas nie interesuje aż tak bardzo. Mamy postęp. O, o to właśnie nam chodziło. I dzięki temu mamy gazika i mamy siedzenie łazika. Super. Tylko nie mamy nic prądotwórczego, ale możemy wziąć sobie to na razie. I z tym czymś będziemy mogli jeździć... Yy... No cały czas będziemy mogli z tym jeździć. No ale słuchajcie, dajcie mi znać, co jeszcze na tej planecie powinienem znaleźć, zanim polecimy sobie na jeszcze inną planetę w poszukiwaniu litu i tak dalej. A tymczasem ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!